Widzowie, widzicie tutaj Bloons TD Battle 2. Pierwszy odcinek na tym kanale z tego. A więc będzie krótki, bo tylko pokażę najlepsze taktyki. Prawie najlepsze taktyki, które liczą Bloonsy TD Battle 2. <laughs> Pokażę wam, jak liczy się wygrana. Co trzeba zrobić na początku? Na początku trzeba skipnąć mapę. Wypadnie jakaś dupna. O, przepraszam. Wypadnie jakaś dupka mapka. Ready, confetti. Wypadnie jakaś dupna mapka. Macie to gdzieś. Ale macie taki skład. Nie wiem, kogo zmienić to trochę. Macie, patrzcie. Patrzcie na to. Macie taki skład, co nie? Bez tego. Dobra. A. No i robimy to. No typie. My channel. Dobra, nieważne, bo mam angielski. W sumie nie muszę wuj tam to. Przecież coś widzowie. Nie musi być tak głośno. Widzowie, jak macie taki składzik, lubicie taki składzik zapewne, ja takiego nigdy nie grałem, ale ja taki lubię od dzisiaj, bo pokażę to na filmie. I typ mi od razu wysyła balony. To za głupek. To za głupek. Po prostu głupek. Wysyła mi balony jak głupek. Ły! Dobra, nie będę sobie żartować z niej. On sobie chyba żartuje, on sobie chyba żarty robi ze mnie. Jak? Powiedzcie mi. Tak mi. To nie jest zbyt dobre, jak gracie z takim typem, który wam cały czas wysyła. To nie jest zbyt dobry typ. Więc najlepiej wyślecie mu jakąś ikonkę. Pisku, pisku, palabisku. <laughs> Pisku, pisku, palabisku, no nie no. Dobra. Ja w ogóle nic nie klikałem XD. Widzowie, tylko ta rundka i sobie kończymy, bo mi YouTube nie pozwala za dłużych. Ale patrzcie, jacy jesteśmy. On jest chamski, a my dobrzy jesteśmy. <laughs> A!
On będzie mi tak wysyłać? Co żarty robi chyba. Se chyba żarty robi, prawda? Widzowie. Prawda, że on sobie robi żarty? Smart. Nie, smart jest niepotrzebny. Normal. Farm. Że farmionku teraz będzie. I mam już na metalowe. Szybko widzę, prawda? Będę chamski już dla niego. Morgan. Sorry, bo dzisiaj mieliśmy to na lekcji. Znaczy nie mieliśmy dokładnie tego na lekcji dokładnie. Mieliśmy to na przerwie. Rockstar. Dobra, jak będę coś śpiewać, to po prostu nie wiem. Ja przepraszam was, jeśli... <laughs> Nie, przepraszam, przepraszam. Dobra. Nie zdradzę swojej tajemnicy na tym. Wiecie chyba, że na telefonie. Zacząłem odcinki nagrywać, jak tata mi kupił komputer. Czyli niedawno mi kupił. Mój pierwszy odcinek był w grudniu, to wtedy nagrywałam shorty, ale to mało. Bardzo mało. Mnie jakoś short nie konfigurują do nagrywania, wolę sobie pooglądać shorty niż nagrywać. Wiem, widzowie, teraz mi powiedzieć, powiecie, to jest to samo, tylko że krótsze. Rockstar. Nie ma nic na metalowe! Walić mu metalowe. Jednak ma. Ale może to nie przetrwać, przetrwa. Wykrakałem. Ale muła, bo to na pewno nie. O! Przegapił się. I to jest właśnie taktyka na tej mapie. Tak, kładzicie. <laughs> Kładzicie. Kładziecie. Nie, tak shooterów odpuszczacie sobie na chwilę. Oczywiście jak chcecie odpuścić, to odpuszczacie. A jak nie chcecie odpuścić, to walić mu ile... No i to jest taktyka, widzicie? Jak ktoś ma taki słaby, to wysyłasz mu ile Boży Bóg daje. I teraz wam pokażę, jak macie tego boosta, który tutaj się pojawia, jak macie go w ogóle. Mam nadzieję, że go mam jeszcze. O, tak, tego boosta, jak macie, to używajcie. Bardzo potrzebny. I to koniec tego odcinka. Znaczy z tego materiału, jak pokazywać.
Jak to zrobić? To jest koniec po prostu tego materiału. Ale oczywiście na dziś, nie koniec tak. O, teraz będziecie mi pisać jak serio koniec będzie. O, no to teraz będziecie mi pisać. O, dlaczego taki szybki materiał? To taki jest szybki materiał. Bo jutro będzie z nami kolega. Jak mi się w ogóle ten uda. A, Romantico, Batiko, Sritico on. Romantico Sritico on. Jest, Romantico Sritico. Dobra. No i widzowie, to jest na tyle z tego materiału. Ja jeszcze nagrywam, co polecam. Get Free. Bardzo polecam na kompie w to grać, bo nie musicie reklam. Bo tutaj normalnie są reklamy. Przepraszam, że tak długo nie było po prostu odcinków. Serio, przepraszam za to. Ale to musicie mieć po prostu taki skład, żeby łatwo grywać. Ej, jak w ogóle naciśniecie na to? Kurde, nie udało mi się. Ja pierniczę. Jakiś ultra. Ło. Normalne jak chcę. Halo, pomocy. O. Dobra. No i to koniec tego materiału. Przepraszam za tamto przed chwilą. Elo.